W Ewangelii pada polecenie: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Pierwsze czytanie pokazuje nam apostołów w misji Piotra i Jana. I pokazuje ich determinację. Chcą być wierni swojej misji, niezależnie od tego, ile słyszą pod swoim adresem gróźb, zakazów. Mówią wyraźnie, że nie mogą inaczej. Ci, którzy się tej ich misji apostolskiej sprzeciwiają, wyglądają dość tak bezradnie. Więc niezależnie od tego, jakie przychodząc do tej katedry na ten jubileusz, jakie macie pragnienia, jakie macie oczekiwania, czy jaką macie kondycję indywidualną czy rodzinną, to słowo, które otrzymujemy od Pana, jest słowem posłania. Słowem posłania. To znaczy, że Jezus chce wam powiedzieć, że wasze małżeństwo nie jest waszą prywatną sprawą, tylko że ma w siebie wpisaną, właśnie wpisaną ma misję, ma w siebie wpisane posłanie. I Pan wam to przypomina, ten symboliczny jubileusz waszych małżeństw, Pan wam przypomina tę misję, którą macie, posłanie, które macie. A kiedy przypomina, to zawsze też uposaża, bo Pan nigdy nie posyła, nie dając do tego środków i sposobów. No, tak to mogą biskupi robić, ale Pan Bóg nie. Nie, to nie.